Jo, jo, siema mordeczki, słuchajcie. Dzisiaj przychodzę dla was z bardzo poważnym filmikiem, mocnym, długim i takim szczerym. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym pogadać z wami tak sobie szczerze na temat, kto jest naszym największym wrogiem, tak? Juliusz Cesarz powiedział tak. Największy wróg schowa się tam, gdzie nie będziesz go szukać. Słuchajcie, ten największy wróg to jest, mieszka w nas. To jest walka ze samym sobą, tak? Bicie się z myślami. Niedawno zrozumiałem, że tą walkę będzie trwać ta walka do końca, tak? I do końca będę się bić z myślami i walczyć samym sobą. Ludzie myślą, że mamy z zewnątrz jakichś wrogów, jakiś kurwa ktoś, kto nam nie życzy dobrze, ktoś, kto nam podkłada kłody. Jak człowiek jest nieświadomy, to zawsze ktoś jest winny we wszystkich jego problemach, bo tam, bo szef chujowy, bo taki świat niesprawiedliwy i tak dalej. Ale to wszystko jest pierdolenie. Tak naprawdę problem jest w nas. I im szybciej my to zrozumiemy, im szybciej zrozumiemy to, to zaczniemy nad tym pracować i wyjdziemy z tego gówna. Musimy zdać sobie sprawę, że za miejsce, w którym okazaliśmy się chujowym, w gównie, jesteśmy odpowiedzialni tylko i wyłącznie my. I wziąć tą odpowiedzialność to już połowa rozwiązania problemu. Nie mieć żalu do świata, pretensji do innych i tak dalej. O tym wrogu to chodzi o to, że po prostu na moim przykładzie wam powiem, że ciągle walczę z tym wrogiem, tak? Tu mi chodzi o to, że mój wrog, czyli ja sam, ten drugi ja, ten destrukcyjny, tak, który prowadził zawsze do destrukcji i chciał, żebym moje życie poszło, wylądowałem na dnie, tak, chlałem po 7 dni, ćpałem, leżałem na melinach, kurwa, obszczanych łóżkach, nie chodziłem do roboty, spałem na ulicach nad Wisłą, kurwa, jeszcze gdzieś pod sklepem nocnym, chodziłem, kradłem ze sklepu, kiedy nie było <clears throat> pieniędzy, piłem z bezdomnymi. W każdym razie musiałem ciągnąć dna, żeby się odbić, tak. I tak jak mówię, wyszedłem z tego dzięki temu, że walczyłem za siebie, tak. Biłem się z tymi myślami, biłem się z tym destrukcyjnym sobą, tak. Chciałem coś więcej. Pochodzę z patologii, wiedziałem wszystko, tak. Mój ojciec całe życie siedział, ćpał, zmarł na klatce schodowej, <clears throat> bo poszedł do koleżki dealera zaćpać. Źle się poczuł. Oni zamiast tego, żeby wezwać karetkę, bo się bali, że psy wjadą, wynieśli go, kurwa, na obok klatkę schodową i tam zmarł. Znaleźli go całego w krwi.
I to, co przeszedłem, tak, to, co kurwa przeżyłem, moje ciężkie dzieciństwo, tam, nie wiem, patologię, ojciec bił matkę, czy jeszcze tam jakieś rzeczy, kurwa, różne. <clears throat> Myślę, że dzięki temu właśnie jestem tym, kim jestem. Normalnym, zwykłym chłopakiem, kurwa, z ulicy, który potrafi wszystko zrozumieć, kurwa, sprawiedliwy, który jest szczery, oddam ostatnie, kurwa, ale też nie pozwoli sobie wejść na łeb, kurwa, ale po prostu jestem takim swoją mordeczką, bo wszystko wiedziałem, kurwa, wszystko wiedziałem, tak, wszystkich szanuję i wiem, jak wygląda życie, tak. Słuchajcie, ten mój wróg, który mówię, tak, ten destrukcyjny, który chciał, żeby moje życie się rozpierdoliło, nieraz już miałem. Miałem też, muszę powiedzieć, że limit fartu wyczerpałem, tak, bo stamtąd, gdzie pochodzę, to tam połowa moich znajomych już siedzą w więzieniu, połowa martwi, to jest 94, 95 rok. Jeszcze jest część, garstka, którzy już trzeci raz wymieniają zęby, walą w kanał. Pochodzę z ostrej patologii, tak, i też mi się wydaje, od początku byłem spisany na straty, nazwisko też figurowało we wszystkich <clears throat> komendach, tak, że jak gdyby gdzieś mnie, czy gdzieś tam coś ten, to od razu by mnie zgarnęli. I wszystko wskazywało na to, że miałem być spisany na straty, tak, zacpać się, zachlać się na śmierć. Kurwa, bo tak jak mówię, przeszedłem wszystko, spróbowałem wszystkie, kurwa, możliwe narkotyki, chlałem, ćpałem wszystko, co tylko można i co nie. Też odpierdalałem różne straszne rzeczy, za które też na szczęście mi jakoś uszło, kurwa, na sucho. Że niektórzy już dawno za takie rzeczy siedzą lub byłem blisko śmierci nieraz. I to moje wszystko, tak, i to wszystko właśnie, to moje ciężkie dzieciństwo, tak jak mówię, dobra. Ten mój wróg, tak, który destrukcyjny, który chciał mnie ściągnąć na same dno, z którym walczymy, każdy z nas toczy swoją walkę. Mi się wydaje, się narodził, jak byłem mały. <clears throat> Chodzi mi o to, że pamiętam, jak byłem mały i mój ojciec był w jakimś tam melanżu, uderzeniu, kurwa, i ten, i ja mam dwóch młodszych braci i powiedział mi, że był jakiś tam impreza, on tam się bawił, kurwa, leżał naćpany na jakiejś kobiecie, mama nie byłem za granicą. I powiedział mi, że muszę kołysać brata młodszego. Młodszy brat spał, jeszcze młodszy, młodszy, średni spał, a młodszego musiałem kołysać. I chciałem już spać, bo było noc, ciemno. A on mnie zamknął w tym pokoju ciemnym i powiedział, że kołysać, żebym nie spał. I musiałem go kołysać. Pamiętam, że musiałem go kołysać, już zasypiam, ale kołysać. Tak. <clears throat> Wyjrzałem tam przez kurwa, przez tam drzwi, a on leżał naćpany. Albo kiedyś w nocy się obudziłem, jego nie było, to bosy poleciałem na 9. piętro. Albo też kiedyś, jak byłem dzieciakiem, wyciągnąłem, kurwa, kluczy znajomemu tata z kieszeni, to tato mi nadawał po rękach, kurwa, żebym nie kradł, kurwa. Nie wiem, byłem dzieckiem, jeszcze nic nie rozumiałem, tak. <clears throat> Ale do czego biję? Chodzi o to, że czy tam pamiętam, jak ojciec bił matkę, czy tam topił ją, kurwa. A ja to słyszałem, nic nie mogłem z tym zrobić. I kurwa myślałem, że wyrosnę i go zabiję, marzyłem o tym, kurwa. Chociaż też go prowokowała. I w ogóle, kurwa, psychicznie, kurwa, tam dręczył mnie, bo on ćpał, kurwa, on potrafił się, kurwa, naćpać w nocy, leżeć, kurwa, naćpany, siedzieć, kurwa, zamulać nad kiblem i, kurwa, zadawał mi jakieś głupie pytania, <clears throat> na które nie mogłem odpowiedzieć, nie wiem, albo po prostu. A na to pytanie nie było innej odpowiedzi. W każdym przypadku Bóg mu sędzia, ja mu wszystko wybaczam, kurwa. Zmarł, jak miałem 12 lat, tak jak mówiłem, w narkotyku i w ogóle. I jeszcze dużo różnych było historii. Do czego biję? Chodzi o to, że ten wrok, te moje myśli, z którymi się biję do tej pory, tak, powstały gdzieś wtedy. Jak małe dziecko zaniepokojone, bało się, gdzie jest jego matka, wydzwaniało w nocy, mama była gdzieś na melanżu, ja nie mogłem spać, stresowałem się, dzwoniłem i w głowie się rodziły różne scenariusze, że ona leży gdzieś martwa, że jej ktoś zrobił krzywdę, jeszcze tamto, siamto, kiedy ojciec siedział i miał dwójkę młodszych braci. I musiałem po prostu stać odpowiedzialny, tak, wziąć odpowiedzialność, zostać starszym i po prostu pilnować swoich braci, tak. I wtedy właśnie pojawił się ten głos, mi się wydaje, ten mój wróg, który kurwa właśnie takie destrukcyjne rzeczy, który mi podpowiadał jakieś straszne scenariusze, do których tak naprawdę nie musiało wcale dojść, ale już wtedy się zarodziły te myśli. I powiem wam, że ja wyrosłem i rozumiałem, że to moja największa walka, bo nadal biję się z tymi myślami, kurwa, cały czas, tylko teraz, wiecie, dziecko wyrosło i wyrosły te myśli i te myśli teraz też, kurwa, czasami są okrutne i tak dalej, ale ja pamiętam, że nie oni mnie identyfikują, kurwa, robią którym człowiekiem, tylko po prostu ja odpowiadam za swoje czyny, ale nie odpowiadam za to, co myślę, kurwa. Czasem wiadomo, że przychodzą różne rzeczy, ale walczę z tym, biję się z tymi myślami i uważam, że póki walczę z tym, to po prostu jest nadzieja i jest szansa, tak. Wyszedłem, kurwa, z tej patologii i po prostu poszedłem w sporty i w ogóle, kurwa, już 5 lat jestem czysty, nie piję, nie chlam, nie ćpam, absolutnie nic nie biorę, wiadomo, antydepresanty tylko, sterydy dla sportu. Ale wybrałem mniejsze zło, teraz ćpam sport, bo rozumiem, że człowiek uzależniony będzie zawsze uzależniony i po prostu musiałem wybrać mniejsze zło. Wy nie możecie, uzależniony człowiek nie może się rzucić coś i po prostu ten. My musimy jedno zamienić na drugie.
Nie odchodząc od tematu, wtedy powstał, tak, ten kurwa głos w głowie i te straszne rzeczy i dzieci z takich ciężkich rodzin, kurwa, muszą wcześniej wziąć odpowiedzialność na bary, ale przez to robią się strasznie zaniepokojeni i ten niepokój zawsze w nich jest i później wychodzą te różne depresyjne stany, nerwica, depresja i kurwa różne fobie. I co, kurwa, nie będę już przytaczać tej historii, chodzi o to, że wtedy narodził się ten głos, tak? I później było jeszcze wiele różnych innych rzeczy, nie będę już opowiadać o tym. I tak jak mówię, tak, dziecko wyrosło i wyrosły te myśli. Ja rozumiem, że walka moja to będzie ze samą sobą do końca. Ja nie mam do kogo pretensji, ja rozumiem, że we wszystkich swoich kurwa sytuacjach, w których się okazałem, bo też naodpierdalałem i ten smut długo się ciągnął, na szczęście już prawie z tego wszystkiego wyszedłem, to zgotowałem sobie na swoje życzenie, tak, i nie mam ni do kogo pretensji. <clears throat> Kiedyś jak byłem młody, głupi, to myślałem, że cały świat jest niesprawiedliwy, że kurwa wszyscy są winni, ale tak naprawdę to ja zrozumiałem, że to ja, jak ludzie wy zrozumiecie, że wy jesteście kowalem swojego losu i kurwa sami sobie to gotujecie, to już jest połowa rozwiązania. Co dalej? A dalej, słuchajcie, moje to, że tak, biorę antydepresanty, tak jak powiedziałem, leczę się na różne ataki paniczne i tak dalej, tak. <clears throat> Co nie znaczy, że nie potrafię, kurwa, rozkurwić jakiegoś łba, kurwa, jak się pruje, czy <clears throat> walczę z demonami, ale to nie znaczy, że nie jestem, kurwa, charakternym, dobrym chłopakiem i nie potrafię, kurwa, wiecie, o co chodzi, obronić swojego, kurwa, honoru, czy tak dalej. A też, kurwa, nie świruję z tymi zasadami, nie wrzucam się w skrajności, tylko uważam, że żeby być normalnym człowiekiem, tak? To nie chodzi o jakieś więzienne, sztywne zasady, tylko zasady normalne, tak? Każdego szanować i tak dalej, tak jak mówiłem wam, kurwa, to nie będę tego przytaczał. Wiadomo, że jakiś kręgosłup moralny, jakieś zasady. Ale czego biję? Biorę te antydepresanty, raz pomagają, raz gorzej. Walczę ciągle samym, tak, samym sobą i chciałem powiedzieć, że leki to tylko leczą <clears throat> przyczynę, a nie skutek. Dlatego psychoterapia, tak, wiem, że muszę się kurwa, wziąć się za tą psychoterapię prędzej czy później i z tym ruszyć. Ruszę o tym, bo to tylko mówię o świadomości człowieka, tak? W tym też nie ma nic złego, ale tak jak opowiadałem, tam o ojcu, ciężkim dzieciństwem i tak dalej, też musimy zrozumieć, że musimy wybaczyć jednak rodzicom naszym te wszystkie ich błędy młodości, bo pamiętajmy, że oni byli też młodzi, tak? Mój ojciec zmarł, jak miał 33 lata, ja miałem 12 lat wtedy. Miał trójkę dzieci, siedział całe życie, miał ciężkie dzieciństwo, kurwa, ćpał, nie wiem, kurwa, uczył się na same piątki kiedyś do piątej klasy, ale też miał patologiczne dzieciństwo, widział, jak matkę rucha sąsiad, a ojciec obok najebany leży, też nie puszczali go do domu, bo rodzice zawsze byli najebane, oni pochodzą z Syberii, z Rosji.
Najebanie leżeli zawsze w domu, to w nocy, w zimę, kurwa, musiał chodzić gdzieś, kurwa, po ulicach i tak dalej. To był normalny dzieciak, tylko po prostu życie go skrzywdziło, tak? A wtedy pamiętajcie, że były 90., jakie kryminalne czasy. I kurwa, tak to jest, trafił do więzienia, zaczęły się narkotyki i później drugi raz więzienie, jakiś rozbój, kurwa, napady, takie rzeczy. I z normalnego chłopaka, z dobrego dzieciaka niestety wyrosło to, co wyrosło, tak? Później narkotyki całkowicie już go zniszczyły, kurwa. Pamiętam, jak leżał w domu, jaka była patologia, jak mama go, kurwa, musiała, jak to się nazywa, <clears throat> przedłużaczami, kurwa, związać, bo on krzyczał, kurwa, jak go wykręcało bez narkotyków. Jak nie najebany przyjdzie, to naćpany, kurwa. Krzyk, gwałt, patologia, totalna degradacja osobowości, tak jak mówię, debilne pytania, męczenie psychiczne, kurwa, znęcanie się. Ale ja, tak jak mówię, ja to mu wybaczam i rozumiem, że ja mam 31 lat teraz. Mój ojciec zmarł, jak miał 33, tak jak mówiłem, całe życie siedział w ćpawie i w ogóle. I ja po prostu mu wybaczam, rozumiem, że tak, że po prostu to był młody chłopak, bo był dzieciak dobry, tak jak ja i po prostu przez niestety rzeczy, które go otaczały przez taki świat, to go totalnie zniszczyło, wyniszczyło i po prostu nie miejcie za złe swoimi rodzicami, bo wiadomo, że to jest problemem rodziców i dzieci, zawsze tak jest, tak? I każdy z nas ma jakąś traumę, nieważne czy jest bogaty rodziny, czy jest biedny. Każdy ma jakieś pretensje i żale do rodziców, tak? I później my to rozumiemy, że nam to przeszkadza żyć, przez to mamy później jakieś ataki paniczne, różne choroby psychiczne w większym lub mniejszym stopniu, jakieś żale, ale trzeba im wybaczyć, bo oni też byli młodzi, głupi i właśnie sobie to uświadomiłem i łatwiej mi żyć, bo to toksyczne, ten żal do rodziców to tylko was będzie truć i będziecie przez to się czuć gorzej. Dlatego ja wybaczam, odpuszczam rodzicom ich błędy, też wiem, że zrobili, mama zrobiła wszystko, co mogła, bo matka ma nas trójkę i dzieci, tak było, można powiedzieć, miała czwórkę, bo jeszcze ojciec dochodził, który cały czas siedział, wynosił wszystko z domu, kurwa, wynosił wszystko z domu i chodził, kurwa, wszędzie pożyczał pieniądze, a ona chodziła po mieście, musiała to oddawać i jeszcze miała nas trzech, których chcą jeść, kurwa, roboty nie miała, także wiadomo, że kurwa, było, wesoło nie było. Dlatego też jestem jej wdzięczny, ona zrobiła, uważam, wszystko, co mogła, teraz nasza jest kolej jej pomóc i po prostu wybaczam swoim rodzicom, bo po prostu to byli młodzi ludzie, którzy po prostu też się uczyli żyć. Dlatego nie mam do nich żalu, wybaczam i uważam, że to też mnie w pewnym stopniu wyleczy z tego wszystkiego. I wy też nie miejcie pretensji do swoich rodziców, bo pamiętajcie, że oni byli młodzi, głupi, tak jak wy teraz. I po prostu to tylko truje nas. A moja walka, tak jak mówiłem, te myśli po prostu wyrosłem, ale i myśli też wyrosły i niepokojące dziecko po prostu wyrosło i teraz mam inne myśli, tak? Mam inne myśli też dorosłe i będę z nimi walczyć do końca, kurwa, i uważam, że zwyciężę i po prostu to jest moja walka. Moja walka to się bić z myślami, tak?
Kiedyś, kurwa, my w mniejszym lub mniejszym stopniu, tak? I tyle. To będzie chyba na tyle dzisiaj. Taka krótka spowiedź. Nie wiem, czy nic nie pominąłem. No tak jak mówiłem, pamiętajcie, że ten wrog to jest, mieszka w każdym z nas, każdy z nas ma takiego wroga i musicie zrozumieć, że on jest przyczyną wszystkich waszych problemów. Bo tak jak powiedział Juliusz Cezarz, największy wróg schowa się tam, gdzie go się nie spodziewasz. I to jest prawda. I czasami trzeba dojść do samego dna, żeby się odbić. Chociaż w 99% ludzi jakby powielają te zachowania, tak? Ojciec bije matkę, to dla dziecka to jest całkowicie normalne, on też idzie w to i bije matkę, i patologię i tak dalej, sami wiecie, ale jest 1%, taki jak ja uważam, że ja chcę całkowicie to zmienić, oszukać przeznaczenie i to, co mnie odratowało gdzieś tam od walenia w żyłę, chociaż byłem blisko, trzymałem kolegom, kurwa, nieraz ręce. I to mnie chyba właśnie uratowało, to co ja, że ja pamiętałem, że mając przed oczami to, jak skończył mój ojciec, nie chciałem tak skończyć, tak? I to właśnie to w środku coś, co mnie zawsze ratowało. Chociaż odklejony byłem i odpierdalałem bardzo ostro. Chodziłem po cienkiej krawędzi, po kurwa ostrzu brzytwy chodziłem, ale na szczęście. Kurwa, na szczęście coś mnie uratowało. I tak jak mówię, większość powielają to. Ja to kurwa nie powielam, ja chcę być całkowicie innym i dzięki temu jestem taki, jaki jestem. I dla swoich rodziców ja uważam, że póki nie stanę na nogi, póki nie będę mieć milionów, żeby dać swojemu dziecku wszystko, bo ja nie miałem nic, to nie robię żadnych dzieci, kurwa. Jak tylko już będzie mnie stać na wszystko, to wtedy zrobię, żeby dać swojemu dziecku wszystko i być. Jedyne, co mogę teraz robić, bo nie miałem nigdy ojca, nie miałem wzora, to po prostu mogę być dobrym ojcem, tak? Też nie wyrosłem na pedała, bo ja, można powiedzieć, jak ojciec zmarł, matka musiała wyjechać za granicę do roboty. Ja zostałem z braćmi mieszkać, tak? Nas było trzech, ja miałem kurwa lat 14. Średni brat jest 2 lata młodszy, najmłodszy 5 lat młodszy. I zostaliśmy mieszkać sami, tak? A wiadomo, że my mieszkaliśmy w środowisku chłopaków, mieszkało u mnie 100 osób w domu, to też takie dobre mordeczki, chłopaki, tak? Trzymaliśmy się razem i tam już powstawały jakieś kurwa zasady, wiecie o co chodzi, jak to jest w kręgu, więc dlatego ja potrafię się zachowywać w każdym środowisku, odnaleźć i wiem, jak trzeba się zachowywać, bo ja się wychowałem, można powiedzieć, sam, nie mnie jakaś tam babcia czy kogoś tam matka, chociaż czasami te, jeżeli matką, może i babcia wychować kogoś, ale w większości to wychodzą jakieś za przeproszeniem, sami wiecie, jakie chłopaczki wyrastają, tak? Dlatego mnie nikt nie wychowywał, można powiedzieć, wychowałem się sam z chłopakami i no, nauczony jestem normalnych zasad i normalny jestem chłopakiem, kurwa, i my się nie skarżymy ni na kogo, my nie podpierdalamy nikomu, żeby komuś zrobić plusik, kurwa, tak, jak słabszemu pomożemy zawsze, jak możemy, kurwa, dodamy ostatnie, ale jak ktoś, kurwa, chce nam wejść na łeb i się pluje do nas, to będziemy też z nim jechać, kurwa, do końca i go rozpierdolimy jak żabę, bo po prostu, kurwa, Bo tak, kurwa, będzie, bo odrzut jest taki, kurwa, że po prostu nie wiem, czy ty się nie udusisz, koleżko. I po prostu do czego ja biję? Biję do tego, że po prostu ja się nie pruję, ja nie muszę się pruć do ludzi, bo ja jestem pewien siebie i ja nie muszę się wyzywać na słabszych, bo ja jestem silniejszy, gdzieś tam coś ćwiczę i tak dalej. Nie, kurwa. Także mówię. Także mówię, kurwa. Tak to niestety wygląda na dzień dzisiejszy. I zrozumiałem, że moją największą walkę to będę się bić z myślami. Dalej będę ćwiczyć, uprawiać sport, boks i tak dalej, bo to mnie uratowało ten sport. Jak nie było zawsze, czy w 16 lat jakieś zapasy ćwiczyłem, później jakiś tam na tajski boks trochę chodziłem. Wiadomo, że było też bailando, narkotyki, ale zawsze gdzieś tam do tej siłowni chodziłem, na jakiś boks, zawsze gdzieś tam coś, nawet jak byłem w najgorszym momencie swojego życia, to i tak chodziłem jakieś podziemne siłownie, kurwa, tam na Bemowie jest taka podziemna siłownia, Wojtek ją trzymał, tam gdzie chodzą same Biedronką, to jest Borowej Góry, tam gdzie chodzą bandziory i policjanci, kurwa. Jakoś zawsze wiedziałem, że ten sport mnie uratuje, wyciągnie, tak? I tak jak widać, że to mi pomogło. To też jest bardzo fajne, ten sport to naprawdę, to jest naprawdę, kurwa, to polecam w to pójść. I co jeszcze? No, taki wyszedł monolog, kurwa. I co jeszcze? No i tyle chyba. To wszystko powiedziałem, co chciałem. Także mówię, mordeczki, trzymajcie się z farcikiem, kurwa, wszystko będzie dobrze. Pozdro. Jak coś, to piszcie w komentarzach. Nara.